W oblicze ludzkie odziany dla szczęścia ludów Twych braci. O Jezus bawco kochany. Staci w oblicze ludzkie odziany, dla szczęścia ludów Twoich braci. O Jezus, bawco kochany! Dziś Jezus zamieszkał w mym sercu. Dziś Jezus zamieszkał w mym sercu. Zszedł z wysokiego tronu nieba. Wielki Pan, wszechrzeczy stwórca, przyszedł do mnie w postaci chleba. O wiekuisty Boże w piersi mej zamknięty, a z Tobą mam niebo całe, i z aniołami śpiewam ci, święty, żyję jedynie na Twoją chwałę. Nie z serafinem łączysz się, Boże, ale z człowiekiem mizernym. Który bez Ciebie nic uczynić nie może, ale Tyś dla człowieka zawsze miłosierny. Me serce jest Ci mieszkaniem, O królu wiecznej chwały, panuj w mym sercu i króluj w Nim, jako w pałacu wspaniałym. O wielki niepojęty Boże, który się raczył tak się uniżyć, cześć Ci oddaję w pokorze i błagam, abyś mnie raczył zbawić. Kyrie eleison Kyrie eleison Christe eleison Christe eleison Kyrie eleison Dzieciątko Jezus, usłysz nas, Dzieciątko Jezus, wysłuchaj nas, Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, Synu odkupicielu świata Boże. Duchu Święty Boże, zmiłuj się Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj Boskie Dzieciątko, prawdziwy Synu Boga, zmiłuj Boskie dzieciątko, synu Mary i panny. Zgiłuj się rad Boskie dzieciątko, słowo, które stało się ciałem. Zgiłuj się nad nami. Boskie dzieciątko. Mądrość ojca przedwiecznego, znił się na nami. Boskie dzieciątko, przedmiocie upodowania ojca, znił się na Boskie dzieciątko, oczekiwanie sprawiedliwych. Boskie Dzieciątko, upragnione od wszystkich, Zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, Królu Aniołów, Zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, nasz Zbawicielu, Boskie dzieciątko, któreś sobie obrało za mieszkanie łóżuchną stajenkę, żubek za kolebkę prostych pastuszków za swych wielbicieli. Boskie dzieciątko, które królowie uznali światłością i zbawieniem wszystkich narodów, się Boskie dzieciątko, skarbniku łask boskich. Boskie dzieciątko, źródło świętej miłości. się Bądź nam miłości, przepuść nam, Boskie dzieciątko. Bądź nam miłości. Wysłuchaj nas, boskie dzieciątko, bądź nam miłościw. Wybaw nas, boskie dzieciątko, od niewoli grzechowej. Wybaw nas, boskie dzieciątko, od złości światowej. Od pożądliwości ciała Była w nas boskie Od pychy żywota Była w nas boskie Dzieciątko Przez pokorne narodzenie Twoje Przez chwalebne objawienie się Twojem przez ofiarowanie się Twojem przez niewinność Twoją.

Przez pokorę Twoją, wychowam nas w boskie Przez miłość Twoją, wychowam nas w boskie baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Przepuść nam dzieciątko Jezus. Baranku Boży, Który gładzisz grzechy świata, nas, dzieciąt, Jezus. Baranku Boży, Który gładzisz grzechy świata, Zmiłuj się nad nami dzieciątko, Jezus. Będę się radował w Panu, będę się w Bogu, Jezusie moim. Módlmy się, Panie Jezu, który z miłości ku nam przybrałeś w postać dzieciątka ubożuchnego i upokorzonego w żłóbku. Uwielbiamy Ciebie wraz z mędrcami, ofiarujemy Ci złoto gorącej miłości oraz kadzidło żywej modlitwy. Uświęć nasze serca, jak niegdyś uświęciłeś serca ubogich pasterzy, abyśmy Ci zawsze wiernie służyli i nigdy nie przestawali wielbić. Amen. Wydawnictwo życia wewnętrznego na jej głowie prezentuje pobożne rozmyślania na oktawę Bożego Narodzenia ze świętym Alfonsem Mario. Liguorim. Dzień dziesiąty. Zajęcia Dzieciątka Jezus w Stajęce Betlejemskiej Głównymi zajęciami samotnika są modlitwa i pokuta. I otóż dzieciątko Jezus przedstawia nam wzór tego w małej swojej szopce Betlejemskiej. W żłóbku, który sobie obrał za kapliczkę na ziemi, nie przestaje modlić się i błagać ojca przedwiecznego. Tam czyni ciągłe akty czci, miłości i prośby. Już i przedtem ludzie i aniołowie oddawali cześć najgłębszą majestatowi boskiemu. Lecz wszystkie te istoty stworzone bez wątpienia nie uczciły Boga Najwyższego tak, jak to uczyniło dzieciątko Jezus, oddając Mu cześć w stajence, w której tylko co się narodziło. Łączmy zawsze cześć przez nas oddawaną Bogu z tą, jaką oddawał swemu Ojcu przedwiecznemu Pan Jezus, gdy przebywał na ziemi. O jak czystymi i doskonałymi były akty miłości Boga, które czynił Syn Boży w swojej modlitwie. Pan Bóg dał ludziom przykazanie miłowania go z całego serca i z całej siły, lecz przykazanie to nigdy nie było spełnione doskonale przez żadnego z ludzi. Pierwsza z pomiędzy wszystkich niewiast, przenajświętsza Maryja Panna to przykazanie zachowała w zupełności. Pierwszy z pomiędzy ludzi, który je spełnił w stopniu nierównie doskonalszym jak przenajświętsza Panna, był Pan Jezus. Można powiedzieć, że miłość serafinów była zimna jak lód w porównaniu z miłością tego przenajświętszego dzieciątka. Uczmy się od niego miłować Boga naszego, jak do tego zobowiązani jesteśmy, i prośmy Go, żeby nam udzielił iskierkę tej gorącej miłości, jaką On miłował swego boskiego Ojca w stajence betlejemskiej. O, jak modlitwy Dzieciątka Jezus były czyste, doskonałe i miłe Bogu! Modlił się do Ojca co chwila i za każdego z nas w szczególności. Wszystkie łaski, jakieśmy otrzymali od Boga, jak to, żeśmy zostali powołani do prawdziwej wiary, że wyczekiwał, aż się weźmiemy do pokuty, wszystkie oświecenia na umyśle, żale za grzechy, ich odpuszczenie, święte pragnienia, przezwyciężanie pokus i wszelkie inne dobre sprawy, któreśmy wykonali i które wykonamy. Również akty ufności, pokory, miłości, dziękczynienia, ofiarowania, poddawania się wszystko to przychodzi nam od Jezusa. Jezus wszystko to otrzymał dla nas i wszystko to jest skutkiem modlitw Jezusowych. Ileż my Mu zawdzięczamy. A za to, jakże go miłować powinniśmy i jak mu dziękować. Modlitwy i postanowienia ileż ci zawdzięczam, najdroższy odkupicielu mój, gdybyś nie modlił się za mnie, w jakiejże przepaści zgubnej byłbym pogrążony. Składam Ci dzięki, O Jezu mój. Twoje to bowiem modlitwy wyjednały mi odpuszczenie grzechów i mam nadzieję, że mi wyjednają jeszcze i wytrwałość aż do śmierci. Tyś się modlił za mnie. Dzięki Ci za to, panie mój najmiłościwszy. Lecz błagam Cię, nie przestawaj modlić się. Wiem, żeś i w niebie naszym obrońcą, rzecznika mamy Jezusa Chrystusa. Wiem, że i tam nie przestajesz modlić się za mną, który się też wstawia za nami. Nie przestawaj więc modlić się za wszystkich, lecz o Jezu mój, módl się zwłaszcza za mną. Gdyż ja więcej od innych potrzebuję Twoich modlitw. Mam nadzieję, że Pan Bóg już mi przebaczył przez Twoje zasługi, lecz gdym tyle razy upadał, mogę upaść znowu. Piekło nie przestanie nigdy prześladować mnie, usiłując przywieść do postradania znowu łaski Twojej. O Jezu mój, tyś moją nadzieją, Ty dasz mi siłę oparcia się Jego podnietom. Ciebie o to proszę, i od ciebie się tego spodziewam. Lecz nie dość mi na tym, że już na nowo upadać nie będę. Proszę cię jeszcze o łaskę miłowania cię, bardzo. Godzina śmierci mojej zbliża się. Gdyby śmierć spotkała mnie w tej chwili, mógłbym mieć nadzieję, że się zbawię, lecz słabo kochałbym Cię w niebie, gdyż słabo kochałem Cię dotąd. Pragnę więc te resztę życia, jaka mi jeszcze pozostaje, obrócić na miłowanie Cię bardzo. Ażebym bardzo miłował Cię w wieczności. O Matko moja Maryjo, módl się i Ty także. Módl się do Jezusa za mną. Modlitwy Twoje wszechmocnymi są przed Twym synem, który Cię tak niezmiernie kocha. A ponieważ tak gorąco pragniesz, żeby Go wszyscy ludzie miłowali, Proś go, żeby mnie obdarzył z nieskończonej dobroci swojej, miłością gorącą, stałą i wieczną.